Żołnierze rosyjscy zabierają rany cywilnej,
Ale pięknie.
W domu pojechał.
wygania ludność.
Już wyprowadzili i chałupa będzie płonąć. Już się poli jedna.
Pocisku, czasem w wyniku celowej egzekucji, które często miały miejsce w wioskach na terenie naszego powiatu, jak i również w samych Gorlicach. Zostanie on doprowadzony do sztabu.
O, to już to zdobycie.
W tej chwili połączone wojska niemieckie i austro-węgierskie wychodzą z okopów. Będą zbliżać się w kierunku stanowisk wojsk rosyjskich. Dostają w tej chwili sygnał od oficera o odwrocie.
Tak się będzie
Odniesionych obrażeń. Osoba, do której należało ten obowiązek, lekarz czy sanitariusz, miała bardzo trudne zadanie. Musiała błyskawicznie rozpoznać rodzaj rany i stwierdzić, jakie są szanse na przeżycie. Musiała błyskawicznie i niejednokrotnie decydował o tym, czy żołnierzowi w ogóle była udzielona pomoc medyczna. Możliwości przetransportowana do szpitali, gdzie podjęte były dalsze specjalistyczne leczenie lub rehabilitacja. Braki w stanie osobowym danego oddziału wymagały ciągłych uzupełnień. Czas, w jakim musiało to nastąpić, był niewystarczający, by odpowiednio przeszkolić nowych rekrutów. W bitwie pod Gorlicami największy procent Polaków znajdowało się w dwunastej Dywizji Krakowskiej, w skład której wchodziły pułki dwudziesty Nowosądecki, pięćdziesiąty szósty Wadowicki, Tarnowski oraz setny Cieszyński. Rekruci z terenu ziemi gorlickiej, grybowskiej, sądeckiej, Limanowszczyzny i Podhala zasilali szeregi właśnie dwudziestego Nowosądeckiego. Nie sposób było się ukryć w okopach i dekunkach.
I ponownie wojska austro-węgierskie i niemieckie przygotowują się do ataku na pozycje rosyjskie. Wszyscy żołnierze wyszli z okopów za wyjątkiem stanowisk artyleryjskich i obsługi C K M. I wreszcie udaje się żołnierzom pruskim i węgierskim do walki wręcz, do walki na bagnety. Część Rosjan poddaje się w okopach. Niewoli na pole bitwy wkraczają sanitariusze, sanitariuszki oraz wóz sanitarny.
Ale wiesz, to nie cukier.
I tak wszyscy żołnierze w cmentarzach, które znajdują się w powiecie.
Nie no, tam
Dzisiaj niemym świadkiem tych tragicznych wydarzeń, jakie rozegrały się dziewięćdziesiąt siedem lat temu tutaj na ziemi sękowskiej i w powiecie gorlickim, jest blisko stu cmentarzy wojennych. Na samej ziemi gorlickiej jest ich prawie dziewięćdziesiąt. Malowniczo usytuowane, ciekawe architektonicznie nekropolie zostały wzniesione dla upamiętnienia walki i armia austriacko-węgierska. Sobie pamiątkowe zdjęcia. Nawiązani wyjechali do nas w tym roku z zagranicy, z Moskwy, z Kowna. Za rok na pewno spotkamy się na kolejnym rekonstrukcji historycznej Gorlic. I głośnym akcentem, który żegnamy.
Tam ogień teraz.